Siemanko widzowie, dzisiaj razem z Jackiem spędzimy cały dzień na tym oto basenie, tak jest.
Na basenie. O! I tak zaczynamy ten odcinek.
A wy zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale.
No i jak tam, jak się pływa?
No, woda cieplutka jest, naprawdę dzisiaj kozacki dzień się zapowiada.
Dobrze. <laughs>
No to dobrze, bo spędzicie tutaj bardzo dużo czasu ogólnie. Na szczęście zadbałem o to, żebyście mieli dużo atrakcji, dlatego, że mam dla was niespodzianki, będzie dużo challenge'y i kto z was zdobędzie więcej punktów w tych challenge'ach, będzie mógł sobie wybrać jeden z dwóch sejfów.
No. Co ty mówisz? Z hajcem?
Uuuu! No jeden jest z hajsem, a drugi jest pusty.
Nice.
Mam teraz dla was taki challenge.
A
Ja robię skok, robi w czasie lotu, robi tutaj pozę. Ja wtedy robię zdjęcie, zdjęcie tej pozy.
O.
na telefonie.
I tak, i wrzucamy na Grzesia Instagrama.
I głosuję.
I widzowie, tam, widzowie będą głosowali i kto zdobędzie więcej głosów, ten wygrywa tę rundę.
O kurde, dobre. Ile? Z trzy, dwie, trzy godziny czasu będziemy mieć.
Nice! Tak, no pewnie coś takiego.
No aż, aż do końca tego filmu i na końcu filmu zobaczymy, która się najbardziej podobała.
To co, na, na razie ćwiczymy sobie.
Dobra.
Od razu.
Nie, robimy od razu. Pierwszy skok. Moja pozycja będzie taka w powietrzu. Będę sobie po prostu leżał. Dobra.
Dwa, jeden, dajesz. Dobra, uwaga.
Jadę motocyklem.
Trzy, cztery, akcja. Trzy, cztery, akcja.
Teraz robię salto.
Dobra, mamy nasze zdjęcia, teraz wrzucamy je na Instagram Grześka i zobaczymy.
Oceniamy.
Tak, widzowie oceniają, który się...
Widzowie oceniają. Tak, także koniecznie wpadajcie do mnie na Instagrama. Tutaj macie mister G Bro oraz do Jacka Frosta.
Jack Frosterek. A teraz co? Czekam na kolejne zabawy.
Kolejny challenge, zobaczymy też wyniki. No ale no, wyniki będą za trzy godziny.
Za trzy rundy czy coś, spokojnie, no.
Tak, tak. No.
A my idziemy się bawić, chodź.
Teraz mam dla was challenge kolejny.
No.
Nagrodą w nim będzie ręcznik. Challenge jest, polega na tym, kto wytrzyma dłużej pod wodą bez oddychania.
Dobra.
Serio?
Ale nie ma, nie ma żadnych zasad.
Moje ulubione zabawy.
Jak to?
Możecie się łaskotać, możecie się kopać, szczypać. Kto ostatni się wynurzy, wygrywa.
Dobra.
Dobra, macie dwadzieścia pięć sekund na przygotowanie się jeszcze.
dwadzieścia pięć sekund.
dwadzieścia pięć sekund na przygotowanie. Jak ja cię mogę zabić w tej wodzie, żeby ci nic nie...
Nie, ja bardziej miałem na myśli, żeby pooddychać sobie tak powietrzem.
A!
A, w ten sposób. Ja mówię jakąś broń od razu, nie?
Ja myślałem... <clears throat> Jakiś materac, żeby się bloł.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
O nie. O! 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 O kurde, jak mnie złapał za brzuch, tak ścisnął.
Ha!
Uderzyłem się?
Jakiego kopa w nos Stary, bo ja mówiłem, ja już nie wytrzymam dłużej w wodzie ogólnie, że brakuje mi z dziesięciu sekund, się odepchnąłem od tego, poleciałem cię złapać sam brzuch i koniec.
To ja No? Nie wiem, czy to było widać, czy nie? A ja się tak przestraszyłem, że tylko tak zrobiłem i cię, wiesz, uderzyłem.
To druga runda po prostu zrobimy taką, że teraz już bez przeszkadzania na przykład.
Dobra, może być druga runda.
No.
Zrobimy best,
Boli, sorry, kurde.
Nie, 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 ja się śmiałem, że wiesz, dotknąłem cię, ty, ty nie widziałeś i dostałem taką lepę z kolana czy z czegoś właśnie.
best of two. Dobra, druga runda.
Dobra, to co?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Cztery.
O kurde!
Jestem, jest po...
Jeszcze dwadzieścia sekund byś dał radę? Przecież dwadzieścia sekund już...
No ja do dwóch, dwóch i pół minuty nawet potrafiłem kiedyś.
O kurde.
Znaczy to było ogólnie trzydzieści sekund, a to byłeś trzydzieści trzy.
Tak, ja wiem.
O.
No, ja mówię, tak do minuty teraz okej, kiedyś do dwóch i pół.
Ciężko.
No to co?
Ciężko, ciężko.
No dobra.
Jack wygrywa.
Jack wygrywa dwa
dwa zero.
Dziękuję.
ręczniki. <laughs>
Tak?
No, dwa.
Uuu, nice!
Dobra panowie, Jack cicho. Macie tutaj challenge, nazywa się Na ratunek.
Uuu, sto
<laughs>
Na ratunek.
dwanaście!
Macie, tutaj są, tak, dwóch ratowników.
Dwóch ratowników.
Musi popłynąć po czterech zagubionych tam ziomali. Ale jednocześnie, o właśnie, nie mogą się przewrócić. I to robi Grzegorz. Ale niestety ostatnio w okolicy słychać było potwora morskiego krakena.
No. I to jest nim Jack.
I to jest Jack, który będzie robił falę.
O nie! Jack potwór!
Ale jeżeli ci któryś spadnie, to musisz wrócić na początek i dopiero od nowa możesz wtedy iść.
Serio?
Tak.
I to jest jak w najkrótszym czasie, tak?
Tak.
Dobra.
O kurde, fale się zaczynają, panowie!
Trzy, dwa, jeden, start!
Szybko! O nie! <laughs> Powrót! Pełne skupienie, uwaga! Cisza! O nie! Dawajcie, nie wywalić się do brzegu, do brzegu, panowie! Damy radę! To idzie trudny, duży sztorm, ale wy jesteście, wy... Dacie radę, musicie dać... Nie! Nie!
Uratować jednego możesz!
Nie!
Dobra, to możesz tylko dwóch uratować, jak Łukaszowi się uda więcej, to on wygrywa.
Dobra.
Dwa tylko?
Tak, tylko dwa możesz wziąć.
A, bo jeden zielony, dwa żółty.
Bo jest jeden ratownik, no.
Wzburzone morze jest z powrotem.
A patrz, jak oni stoją sztywno, jacy oni są mocni, nie?
Masz rację.
Tu są fale. Nic! Nie!
<laughs>
Ja już mówię, nie da się tego wywalić, nie ma opcji. Point i jeszcze raz.
Tak, checkpoint bierzesz dwóch ocalałych.
Ale ten czas chyba, tyle czasu mi minęło, że ja to chyba przegram.
<laughs> No, stary, każdy będzie szybszy niż ty.
<laughs> Są tylko dwie osoby w sumie.
Ale też Kraken ucichł chyba, mam wrażenie.
Kraken, ale nie tutaj! Odsuń się! No gdzie? Gdzie on? On chce, żebym przepłynął pod nad nim. Kraken! Jest! Jest! Czas stop! Trzech, dwóch, znaczy dwóch uratowałem.
<laughs> Ratownik też się uratował.
Tamte zostają. Nie zawsze da się uratować wszystkich, nie?
Po prostu tych lubisz, tamtych nie lubisz.
Tak.
Rasista.
<laughs> Dobra, zobaczmy teraz, jak pójdzie Łukaszowi.
Teraz ty.
Dobra! Gotowy jesteś, ratowniku?
Dawaj, Kraken.
Jedziemy!
Jestem gotowy!
Uwaga! Trzy, dwa, jeden, start!
Ustawiaj, ustawiaj.
Przepraszam, to było przed startem.
Kraken! Kraken!
Jazda ratunkowa, panowie, spinać dupę! Checkpointa zaliczamy! Leć! Kraken jest jakiś słaby dzisiaj.
Dobra, ja mam pomysł.
Teraz trzeba uratować.
Kraken! Kraken!
O nie!
Kraken! Kraken!
Kraken, Kraken! Czekaj, ja muszę to ułożyć teraz. Taki mały. O.
Kraken przegryzie materac!
Dobra. O.
Zostaw ludzi z mojego tego królestwa.
Dobra, mamy czwórkę! Ładujemy się z powrotem.
Kraken! Kraken!
On nic nie robi, masakra.
No.
Przepłynę pod materacem, uwaga, Kraken płynie.
<laughs>
O nie! Przewrócił się ratownik i żółty!
O, no to wracasz do checkpointa.
Co?
Wracasz do checkpointa, no takie zasady były.
I co teraz mam zrobić z tym
Nie no,
Wrac-
żółtym?
możesz dojechać chyba bez checkpointa i wtedy masz tyle, ile masz, czyli i tak wygrywasz.
szybko! A, no w sumie i tak wygrywasz.
Czy mam w sumie tyle? Bez tych pleców.
No nie!
No to, no to gratulacje.
<laughs> Ej, chłopaki, uratowałem trzy osoby. Ich rodziny będą zadowolone.
Gratulacje, Łukasz. Tutaj ogólnie jest nagroda, która ci się mega przyda w kolejnym challenge'u.
Jaka?
O!
Dostajesz okularki.
Serio?
Zarąbiście! Nice!
Serio? Ja je chciałem!
Możecie się teraz domyślić, jaki będzie kolejny challenge w takim razie.
Chciałbyś jajek? Dobra.
Eee, oglądanie wody pod wodą. Pewnie.
Dobra, panowie, nie patrzcie. Ja porzucam wam tutaj klucze i będziecie potem je łowić, ale nie patrzycie teraz.
Dobra. Medytujesz?
Fajne, no. Ładne.
Dobra, panowie.
No.
Macie tutaj schowane ileś kluczy. Macie dwie minuty, żeby wyłowić jak największą ilość. Kto wygra więcej, kto wyłowi więcej, ten wygrywa.
Dobra. Nie, to przecież...
Trzy, dwa, jeden, start!
Jest, jedno mam. Od razu to okulary. Od razu. Gdzie? Gdzie?
Okulary leżą na dnie.
Co, okulary?
Widziałeś? Na dnie są.
Serio? Uuu! Gdzie te okulary widzisz?
Tu. Masz.
Masz okulary? Jest! Nice! Ale fart! Ej, mogę ich użyć czy nie?
No możesz, no.
Ale obślizgłe są!
Połowa czasu, połowa czasu.
Jakie obślizgłe leżały na dnie, to chyba długo. <laughs> Są zaglonione. No ale trudno, challenge to challenge.
Tu jest też na klucz.
trzydzieści sekund.
O! O kurde.
Gdzie są klucze?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec czasu.
O!
Zapraszam tutaj do mnie, można wyjść. Dobra, panowie, każdy ma swoje, swój wiaderko teraz.
No.
Wrzucamy.
Dobra, każdy wrzuca do swojego wiaderka swoje klucze.
Liczymy.
Dobra.
Po kolei.
Raz, bo to się liczy jako jeden, tak? Jak jest w całym pęku.
Zestaw.
Tak, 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 jest taki zestaw.
Raz,
No.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
dwa, trzy, cztery,
Koniec. Masz piąty jeszcze?
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Co? Tyle masz? Ja mówię, wygram to, bo widziałem, <laughs> widziałem w ręku ma mało, mówię, wygram to, mam aż cztery sztuki, a on ma jedenaście.
Stary, poleciałem tu, tu i zebrałem prawie wszystkie, które się...
Czyli tu jest... Tu jest jedenaście, tu jest cztery.
Kto wygrał?
E, ogólnie było, ogólnie było ich piętnaście, także znaleźliście ogólnie wszystkie.
No dobra, no trudno.
Dobra, no Łukasz znowu wygrał po prostu, ale to dzięki tym okularkom, no taka prawda.
Trochę prawda.
Dobra, Łukasz, w tej rundzie wygrywasz przywilej wybrania sobie jedzonka, także jakby wiesz.
Jest!
No.
Serio?
Tak. <laughs>
Kurde. Weź, wybierz y, coś innego niż burger, bo ja chcę burgera.
Dobra, to ja chcę sałatę.
Dobrze.
Z kurczakiem, no.
Sałatę!
Jest taka, ja lubię strasznie, bo w wodzie pływam, ciężki będę i zadań nie będę wykonywał.
No dobra.
Dobra, to panowie, to ja zrobimy sobie w takim razie przerwę i przez godzinę nie możecie wejść do basenu.
Logiczne myślenie.
O człowieku.
Będzie zimno.
Halo, co jest? Pojedzone już?
Trochę.
No zjedzony stary, ale już jest
Tylko chłodno. Ja bym skoczył do wody.
zimno, zawiewa to, no.
Skoczyłbyś do wody, mówisz.
To zdecydowanie.
Doskonale, ponieważ mam dla was kolejny challenge. Panowie, kolejny challenge, jaki dla was mam, znany jest jako wielki poślizg basenowy.
Uuu.
Wielki poślizg basenowy to
Aż się boję, co będziemy robić.
W skrócie W P G.
źle brzmi. W P G.
W P G!
Dobra, tutaj jak widzicie mamy urządzenie do ślizgania znane jako materac.
To prawda, kazano mi go trzymać cały czas, nie wiem, co robię na razie.
I challenge polega na tym, że rozbiegacie się z jeszcze ze środka basenu, no bo nie możecie wyjść poza basen.
I, i na brzuch. I na...
Na brzuchu?
Nie, nie wiem.
Na nogi.
Pytam ciebie.
Technika jest dowolna. W pozycji do was wielki
A czemu W P G? Co znaczy W?
To jest skrót wielki poślizg.
poślizg. Yy...
Wielki basenowy poślizg.
B chyba powinno być.
W B P.
A, W B P.
Wielki basen. Kto pierwszy?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Jakie zasady? Na nogach, na brzuchu, na czym?
Jak wolisz?
Na nogach. Trzymam.
Nie no, to jak to, jak kto woli.
A, do wyboru.
Tak, do wyboru. Cel jest taki, żeby kto dalej. Uwaga.
No.
Jazda! O, mocny zawodnik! Kurde!
Jak daleko się nie spodziewałem w ogóle!
Tu gdzieś. Tutaj, na tej kratce.
Tak, też tak uważam. Dobra, ja tu będę stał po prostu, żeby zaznaczyć miejsce.
No możesz na brzuchu, powodzenia.
Dobra, to teraz ja.
Dobra, gotowy?
Dawaj!
Akcja!
Jazda!
Jakim cudem! Powtórka, jeszcze druga runda, chcę drugą rundę.
Boję się szczerze, boję się, nie wiem czy...
Ja też.
<laughs> O siebie!
Dawaj! O, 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 o! Tu był...
Dawaj! Dawaj! Dawaj dalej!
No!
Nie mogę się odpychać, nie?
Jest! Tutaj! No to to jest dobre, dobre półtora metra dalej.
Nie no.
Ej, to tam gdzie skoczę, tam jest po prostu.
Szpagat prawie.
Nie było, nie było tutaj, no, re,
Prawie szpagat był.
Ekscesy.
rekordu. Dobra, czyli ostatnia szansa mister G, druga runda.
No nie. Teraz jadę do końca.
Jak w boksie, o.
Dobra.
Jak w karierze. Ale zapomniałem powiedzieć, że bo szeroko tylko.
Jak w boksie, kurwa!
No dobra, ale słuchajcie, to jest pierwszy challenge, który wygrał Grzegorz na razie, także gratulacje.
Nie no, masz to, masz.
Grzesiu, twoja nagroda.
O!
Wodę dostałem?
Tak.
Musisz ją znaleźć w wodzie i wynurkować teraz.
O, o, no Jack! Serio?
Dobra panowie, przedostatni mam dla was challenge, który będzie trochę tak wymagał od was kreatywności.
No.
Okej.
Macie piętnaście minut i musicie wymyślić najlepszego trickshota, jakiego potraficie zrobić z wykorzystaniem rzeczy na basenie.
Nice.
Co tylko chcecie, możecie użyć materacy, możecie użyć piłki, ale generalnie założenie jest takie, że piłka musi wpaść do tego, do tego okręgu, nie? Tutaj.
Mocne.
Każdy ma piętnaście minut i ja oceniam, który jest fajniejszy.
Dobra.
Dobra, mówicie, że jesteście gotowi, także Kto pierwszy?
Dokładnie.
Tym razem dla odmiany mister G.
Tak?
Tak jest.
Wymyśl nazwę dla, dla tego trickshota najpierw.
Szybki pączek.
Szybki pączek, dobra nazwa.
Nie.
Dobra, szybki pączuś by mister G.
Yeah! Ladies and gentlemen, look at this! <laughs> Uwaga. Boję się.
Gdzie to jest? Oj!
Czyli po prostu, stary, twój trickshot polega na tym, że po prostu wskoczyłeś do wody, wypieprzyłeś się, wciąłeś się na kółko i z odległości pół metra włożyłeś piłkę do tego, tak?
Coś poszło.
Oby Łukasz coś lepiej przygotował, bo tutaj naprawdę nie ma, nie ma tego.
Poprzeczka nie jest wysoko zawieszona.
Piłkę w ręku.
Widzowie, ja wam wytłumaczę trickshot, bo trickshot polega na tym, że rozbiegam się, ląduję dupą, w sensie w kółku tyłem i rzucam za siebie, trafiając do tego czegoś. To jest niemożliwe.
Aha, jak się nazywa ten trickshot?
Złamię sobie rękę zaraz.
<laughs> Dobrze, tak, dawaj.
Trzy, dwa, jeden.
Trafiłem? <laughs> Nie.
Panowie, no trochę zawiedziony jestem, nie ukrywam. Ale z tych dwóch to mi się bardziej Łukasza podobał, bo przynajmniej fajny skok był.
Dobra, to daj mi się nie poprawić, ja się poprawię.
Dobra.
Dobra, tak serio to mój nie był oryginalny w ogóle, więc teraz zrobimy ten, co naprawdę.
Dobra, daję wam jeszcze dziesięć minut, ogarnijcie sobie te trickshoty dobrze i zawołajcie mnie, wtedy ocenię faktycznie.
Dobra.
Panowie, mamy...
Uwaga, Jack w swoim trickshocie, proszę bardzo.
Yeah!
Yeah!
Yes! Ale to był trickshot!
Nice! Jestem cały mokry, ale szacun. Jaki tutaj jest plan teraz?
Przejeżdżam na materacu jak surfer do celu i tam skaczę na cel nasz, na nasze obręcz, na pączka, dwoma nogami i wrzucam. Słuchajcie, ten trik się nazywa szalony cowboy. Uwaga!
I pewny siebie.
Jaka tragedia!
Jak ty żeś w poprzek trafił w ogóle?
O, ale trafił! No dobra.
Dobre ci, udało ci się, dobry trickshot.
Powiem wam tak, z tych dwóch trickshotów myślę, że to jednak Łukasza był fajniejszy.
Co to było?
Dobra.
Bez dwóch zdań, Jack był lepszy.
Dobra panowie, mam w takim razie dla was ostatni challenge, który zdecyduje, kto faktycznie jest zwycięzcą.
Uuu. Nice.
Ale zanim
A, <laughs> jak trzyma w niepewności.
No.
to zobaczymy wyniki głosowania. Jak widać, yy, opcja, no, no widać, która opcja jest naj, najbardziej lajkowana.
Jaka?
Dobra panowie, mam wiel wielki zaszczyt ogłosić, że zwycięzcą konkursu yy, S M S-owego, czyli,
Ja chyba też. No najlepszy skok.
<laughs>
czyli yy, zdjęciowego z Instagrama jest Grzesiek
Uuu, z gołym tyłkiem.
z gołym tyłkiem.
Yeah!
Grzesiu, masz ostatnią szansę, żeby się odkuć w takim razie w ostatniej rundzie, która będzie wymagała od was bardzo dużo cierpliwości.
No.
O!
Cierpliwości w basenie?
Tak. Dobra panowie, jak widzicie, co przed wami leży, to jest jenga. No znacie, każdy zna zasady jengi. Kto przegra, ten przegrywa tutaj challenge.
Kto pierwszy?
Cztery. A wiesz, jak trzeba powoli, żeby tego w ogóle nie wzburzyć morza ani nic?
Jest!
O! Dobrze!
Ja cię...
Chłopaki, idzie mi, patrzcie, idzie mi deska razem z klockiem tak daleko.
Bo niech drugi trzyma wtedy tą deskę.
A, bo to się na górę odkłada.
Dobra. No o to chodzi właśnie, żeby to wiecie, to jest ciężkie. Bo nie można dwoma rękami przytrzymywać sobie więcej, tylko jedną w sumie. Chyba. Ja nie znam zasad, ale tak chyba jest.
O, o, o,
Ale drugi musi trzymać tą deskę, nie?
Właśnie o to chodzi, żeby... <laughs> Stary będzie gonił po całym tym.
Aha. Jezu, nie obracajcie tym tak szybko!
O! Coś czuję, że ktoś tu przegra zaraz, w ciągu jednej minuty.
Jak? Czemu ty żeś to zrobił?
A ja wiem, teraz możesz to upuścić.
Widzowie, zobaczcie, co on zrobił. Jednego klocka niestabilnego zostawił. To jest Jack. O, wychodzi.
Udało ci się?
Tak.
Ty filikucie, ty. Nie wiem, co to znaczy. O!
Mówisz, bo one tak łatwo, ze środka wychodzą łatwo, nie?
No.
Jack ma dla ciebie deala. Wyjmujesz tego klocka.
I to da szybko, tak. Da się? Mam dla ciebie deala, wyrzuć tą wieżę wydatną.
Uwaga.
Ej, jest to cierpliwa gra dosyć.
Nie sądziłem, że na basenie kiedyś będę układał jęgę, nie?
Ja też nie. O!
O nie!
Jaka tragedia! Ja tak pykałem, która się ruszy i to jest koniec.
No.
To jest koniec challenge'u,
To czyli co, ja wygrywam?
Wygrał Grzesio.
wygrałeś.
Dobra, panowie.
No.
No, co teraz?
Sędziowie sprawdzili i wynikło, że macie remis. Ale tak nie może być, ponieważ safe z gotówką jest jeden.
Uuu. Gratulacje.
Dlatego tutaj do niego mam klucz.
Aha. Uuu, nawet trzy.
O, nice.
Daleko poleciało, na sto procent.
Czy, czy on go... Ty go wyrzuciłeś, tak? I co, my mamy go znaleźć?
Tak. Kto pierwszego znajdzie, ten może otworzyć sobie safe.
W głębiny, to na najgłębszą poleciał, na fakt.
Bez okularków to jest lipa.
No. Masz?
Nie.
Nie.
<laughs> Ale się wyłowiłem, jakbym miał mieć. Ej, bo ja staram się patrzeć. O. Uff. Po tylu godzinach się tak ciężko pod wodą już oddycha, że się nie da, jeszcze oczy otwarte.
Ty pod wodą oddychasz?
Tak. Dobra, cofam się i patrzę w dół jednak.
Klucz francuski.
Aha. Ale tak daleko, żeś to rzucił.
Mi się wydaje, że miłość tobie się wydaje, że te
Wiesz, co ja widziałem te klucze, mi się wydaje?
Nie, ja, ja, ja je stary widzę, no.
O, jest.
Nie, to jest... Gdzie on je zobaczył niby? Nie masz, nie masz.
Nie.
No.
Ale przypał.
No stary, o tu leżą przecież, o tutaj. Tutaj są, widzisz?
Nie.
No tutaj, dosłownie masz tu koło nóg.
A, chwila. Nie ma.
To nie były one?
Nie.
Klucze <laughs> W takim basenie wielkim sto
Zgubiliśmy od sejfu.
Dobra.
metrów.
Miłość trzy godziny pływa, teraz szukasz klucza.
E, dobra, musimy powiedzieć kiedyś gdzie.
Czekaj, czekaj, okulary muszę założyć.
Nie, wi- nie, wi- nie wiadomo, gdzie są te klucze, tak?
Dobra, dawaj. W takim razie dawaj okulary. Musimy sobie radzić.
Nie wiadomo.
Nie wiadomo, nie mam...
Ale ja proponuję, stary, yy, zrobić coś takiego, że może kamień, papier, nożyce.
No. Dawaj klucze, jazda, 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 lecisz, lecisz!
Dobra. Okulary trzeba.
Grzesiu, takie klucze, nie? Tak,
No te, no.
Dobra.
takie klucze.
Czekaj, gdzie on, on mówił, że w tym sektorze, tak?
To lecimy. Tak. A masz okulary?
No nie mam właśnie.
A gdzie są? No tu są. Chcesz tą ślizgę?
Ej, zaraz! Przecież on ma te, to są te klucze! <laughs> Takie klucze to, no! A kto, Jack wyłowił się?
Ale to Łukasz nie znalazł.
Wiesz, że ja widziałem te klucze, mi się wydaje? O jest.
Tak? No to czemu nie powiedziałeś? <laughs> Za karę karaczana zjadasz.
Bierz go samiec, o świnio za przegranie.
Masz, masz, masz.
Dzięki.
Dobra, chodźcie.
Kiedy go znalazłeś?
No i chwilę temu.
Dobra, panowie, zapraszam do otwarcia sejfów.
Jest! Otwieranie sejfu.
Dobra, jak widać, są tutaj dwa sejfy. Jeden jest taki na kod, tutaj, a drugi jest taki stary, rozwalony.
No.
No.
Grzesiu, ty jako że przegrałeś, nie możesz y, patrzeć na, do swojego sejfu.
Dobra.
Łukasz, ty wygrałeś. Możesz sobie go otworzyć, kod to jest cztery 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 i zobacz, czy masz tam pieniądze.
Okej. Dobra.
Tylko jeżeli e, nie możesz jakby dać po sobie nic poznać, bo potem musisz powiedzieć Grześkowi i to Grzesiek zdecyduje, czy, czy chce się zamienić z tobą, czy nie.
Dobra.
Masz to.
Dobra, w takim razie lecimy.
Otwieraj go.
A widzowie widzą, co tam jest?
Nie.
Kurwa, góry i lasy. <laughs> Panie!
Góry.
Dobra, wystarczy tyle.
Halo!
Albo...
Dobra, to co, Jack, mi powiesz o swoim sejfie, no?
Ten safe oh, jest strasznie ciężki. Ma bardzo dużą ilość pieniędzy w środku. I ciężko mi będzie to wydać przez najbliższy dzień. Lub dwa. Tak duży jest.
Chcesz się zamienić, czy nie?
Skoro mówisz, że on jest ciężki i tam jest kupę forsy, która jest w papierkach i ona nic nie waży, to się nie zamieniam. Zostawiam sobie ten sejf.
Czyli, ale może mógł ci powiedzieć prawdę też, nie?
No mógł. I wtedy niech wydaje kasę na co chce.
Czyli on tu może mieć pełen sejf kasy.
Może.
Powiedz mi, co chcesz, żebym ci kupił? Jeżeli, co chcesz?
Jeśli... Yy, stary, jak kupisz mi yy, tego cheeseburgera, to będę zadowolony.
No to nic dziwnego, kupię ci sto w takim razie.
Dobra.
Dobra.
To ja zostawiam.
Dobra.
Otwieramy.
Otwieraj swój sejf, Grzesiu.
Jest! Jest hajs! Ty miałeś pusty safe. Przecież czemu?
Cały dzień! Cały dzień!
Dobra, widzowie, ja oczywiście z Jackiem się podzielę tą kasą, bo nie ma innej opcji, to jest mój przyjaciel. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Yo!